Patrz, patrz! To Asriel człowiek Chara.
Miau, jak miauroczо. Jesteście nierozłączni.
Asriel, jesteś jak starszy brat.
Miau, serio, to takie słodkie.
Asriel, nie chciałeś zawsze mieć rodzeństwo?
N- no.
O czym tam paplacie? Asriel nie jest moim bratem za nic w świecie. Rodzeństwo ma wymuszone relacje spowodowane dzielonymi doświadczeniami. Asriel i ja znamy się dopiero od kilku miesięcy. Ale gdy on ledwie mnie zna, wy nie wiecie nic.
Miau, czuję się zaatakowana.
Jedź!
Uch, jak oni mogą porównywać nas do rodzeństwa?
Dobra, to sobie pójdę.
Co? Asriel? Hej, co w ciebie wstąpiło?
Więc tak o mnie myślisz? Że jestem gorszy od brata?
Co? Nie, jesteś lepszy niż jakiś bezwartościowy brat.
Ha?
Asriel, posłuchaj. Ludzie są zobowiązani do współpracy ze swoim rodzeństwem. Ale nasza więź jest wyjątkowa. My dogadujemy się, bo się lubimy.
Serio?
Tak, serio, Bekso. Wątpiłbyś kiedyś w najlepszego kumpla.
Nie, nigdy. Chara, zwolnij trochę.
To ty się pośpiesz. Ten dźwięk był na pewno eksplozją. Bez dwóch zdań. Doktor Gaster wiedziałby, gdyby coś poszło nie tak.
Hmm? Asriel, Chara. Nie wiem, kto was przepuścił, ale wejście jest teraz zakazane.
Asystent królewskiego naukowca. Sprawa Gastera jest moją sprawą.
Chwila, co? Ale to niebezpieczne.
Dziękuję za zrozumienie, oficerze Ken.
Było miło.
Nie mogę w to uwierzyć.
Gary, bądź silny.
Mamo, tato.
Mamo, tato!
Asriel? Chara?
Co wy tu robicie?
Usłyszeliśmy głośne huknięcie i Chara powiedział, żebyśmy wyszli ze szkoły wcześniej.
Co się stało?
Straszny wypadek. Uważamy, że coś poszło nie tak z eksperymentami doktora Gastera. Nie możemy znaleźć po nim żadnego śladu.
Czy coś pozostało?
Nie, nic nie zostało.
O nie.
Chara, stój!
Asriel, zostaw je. Chara podziwiał Gastera. Potrzebuje teraz czasu.
Nie. Nie, nie, nie. Nie mógłby. Przecież nie mógłby zostawić nas z niczym. Porażka. Ale zrobił bajzel. Chwileczkę. Więc ty naprawdę liczyłeś na zachowanie siedmiu dusz. Ale to nic nie znaczy. Czekanie jest tego nie warte. Nie, od teraz robimy to po mojemu.
Asriel, mam na ciebie prośbę.
Hm? Chara, proszę, obudź się. Nie podoba mi się już ten plan. Ja... Ja... Powiedziałem, że nigdy w ciebie nie zwątpię i że zrobimy to razem. A, ale... Tak się boję, Chara. Nie poradziłbym sobie w świecie bez ciebie. Więc proszę, obudź się! Nie przeżyję bez ciebie! Obudź się i zapomnimy, co się wydarzyło! Nie przeżyję, Chara! Proszę, musisz się odbudzić!
Nie, Asriel. Już za późno. Już, już się nie obudzę.
Nie mogę.
Musisz.
Nie potrafię.
Powierzyłem tobie moją duszę.
Przepraszam. Bardzo przepraszam.
Tchórz! Obiecałeś mi. Nie próbuj nawet pozwolić umrzeć mi samotnie. Nigdy nie powinienem ci zaufać. A teraz... Teraz... Nie. Nie! Nie zgadzam się. Nie zginę za nic.
Hm? Chara, co się stało? Hej, popatrz na mnie.
Dlaczego? Jeszcze żyję.
Co? Chara, nie mów takich rzeczy. Jesteś dla mnie bardzo ważny. Ja nie wiem, co bym bez ciebie zrobił.
Ty byś tego nie zrobił, Asriel.
Asriel. Tym razem będę cię prowadzić.